I just want us to start afresh.
Chcę zacząć od nowa.
Hmm? Let's just forget
Zapomnijmy o minionych 2 dniach.
Let's just forget the past few days and
start afresh.
Chcesz zacząć od nowa?
oh, start afresh.
Mam puścić w niepamięć to, że przez ciebie przepadła sprzedaż aplikacji?
Okay, so I must forget I lost my app deal because of you.
Are you serious?
Yes, I'm serious.
Poważnie? Tak.
Okay.
Hey!
Spokojnie, kochanie, coś wymyślimy.
No.
Nie.
I am tired of your plans.
Mam już dość twoich planów i tego, że próbujesz wszystko naprawiać.
I'm tired of you trying to fix everything. No. You can't fix this one.
Tego nie możesz naprawić.
Kagiso. Well, this is all for you.
To wszystko dla ciebie.
Oh, and one more thing.
I jeszcze jedna sprawa.
You really canceled our dinner date with your father because of one fight?
Odwołałaś kolację z ojcem z powodu jednej kłótni? Nie chciałeś brać ślubu.
Because you said you didn't want to get
And what about the 3 years before?
A 3 lata wcześniej?
I mean, why did it take you so long for you to introduce me to him?
Dlaczego tak długo zwlekałaś z tym, żeby mu mnie przedstawić?
Thought so.
Tak myślałem.